Oh, good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Hollywood.
Alfred Hitchcock jest nie tylko jednym z najbardziej rozpoznawalnych reżyserów w historii kina, ale jest też jednym z najbardziej wpływowych i jego obecność jest wciąż zauważalna w twórczości późniejszych filmowców. Jest wciąż żywy. Powodów tej sytuacji jest sporo, a dla mnie jednym z nich jest konsekwencja w przywoływaniu określonych pomysłów i nieustanne ich rozwijanie. Jego filmy obfitują w powtarzające się motywy, wiele osób kojarzy chociażby hitchcockowskie blondynki, ale są jeszcze inne kwestie, którym warto poświęcić uwagę. Zatem w starym kinie na nowo odkryjmy Hitchcocka, cóż, na nowo. Na początek przyjrzyjmy się wybranym obrazom, tak tym, które pojawiły się w filmach Hitchcocka, jak i dziełom, które zainspirowały reżysera. Hitchcock nigdy nie krył się ze swoim uwielbieniem do filmów niemych i ze swoją słabością do opowiadania obrazem. Wystarczy tu wspomnieć chociażby moje ulubione Okno na podwórze, gdzie na samym początku zostało nam ukazane wszystko, co powinniśmy wiedzieć o głównym bohaterze. Jeff jest fotografem i ma skłonność do stawiania siebie w niebezpiecznych sytuacjach. To pokazały nam zepsuty aparat i jego zdjęcia. Nic więcej o nim na początku nie musimy wiedzieć. Również przedstawienie pozostałych mieszkańców budynku jest idealnym przykładem podejścia w stylu pokazuj, a nie omawiaj. Nieco później otrzymujemy też film w filmie, czyli krótki, niemy dramat o pannie samotnej serce. A to tylko dwa przykłady z kilku i to tylko z jednego filmu. W pozostałych dziełach Hitchcocka też odnajdziemy wiele takich fragmentów, a sam reżyser wspomniał kiedyś: filmy nieme były najczystszą formą kina. Jedyną rzeczą, której im brakowało, był dźwięk rozmawiających ludzi i odgłosy. Kiedy opowiadamy historię w filmie, powinniśmy uciekać się do dialogu tylko wtedy, gdy nie da się tego zrobić inaczej. Ta wypowiedź przypomina mi o słowach pewnego amerykańskiego malarza. Edward Hopper, bo o nim mowa, odnosząc się do tematów swoich obrazów stwierdził kiedyś, że gdyby można było wyrazić to słowami, to nie byłoby powodów, by malować. Już w samym podejściu do tworzonych przez siebie dzieł widać podobieństwo pomiędzy Hitchcockiem a Hopperem. Nic więc dziwnego, że prace drugiego z wymienionych tak silnie zainspirowały filmy tego pierwszego.
W wielu dziełach Hopper skupiał się na motywie samotności i dotkniętych nią ludziach żyjących w mieście. Nieobce artyście było też naruszanie osobistej przestrzeni bohaterów swoich prac, a właściwie bohaterek, bo częściej ukazywał on kobiety. Te zazwyczaj były odizolowane od świata i jednocześnie pozbawione prywatności. Dzięki Hopperowi zaglądamy do ludzi, a raczej podglądamy ich, najczęściej przez okna. Hoppera fascynowało również to, co później zostało nazwane przedostatnim momentem. Chodzi o chwilę poprzedzającą jakieś istotne wydarzenie. O jakie wydarzenie chodzi? Odpowiedź na to pytanie artysta pozostawiał odbiorcom, przez co uczynił swoje obrazy fantastycznymi punktami wyjściowymi do tworzenia własnych historii, do tworzenia własnych interpretacji. Wspomniane cechy twórczości Hoppera znajdziemy też u Hitchcocka. Skoro już wcześniej przypomniałem Okno na podwórze, to jeszcze chwilę pozostanę przy tym filmie. Wojeryzm, samotność, skupienie się na postaciach kobiecych oraz zaproszenie widza do snucia własnych domysłów. Zupełnie jak u Hoppera, a mowa przecież o Hitchcocku. Zwłaszcza ciekawa jest dla mnie kwestia zachęcania do własnej interpretacji wydarzeń. Wszystko wskazuje na to, że sąsiad Jeffa zamordował swoją żonę. Ale czy możemy być tego pewni na sto procent? Przez pewien czas igra się tu z pewnością odbiorcy. I to nie pierwszy raz, przecież w Podejrzeniu też wiele fragmentów sugerowało, że Cary Grant jest mordercą, by w ostateczności się nim nie okazać. Więc czemu i tu miałoby nie dojść do podobnej sytuacji? Odchodząc od zbrodni i przekierowując uwagę na inne kwestie, można też zastanawiać się nad tym, co sprawiło, że panna Samotne Serce znalazła się w takim, a nie innym stanie. Pole do tworzenia własnych opowieści mamy tu ogromne. Opowiadając o Oknie na podwórze, można się poczuć tak, jakby opowiadało się o obrazach Hoppera. Hitchcock i odpowiedzialny za zdjęcia Robert Burks stworzyli jeden z najbardziej hopperowskich filmów w historii kina i zamiast opowiadać, pozwólcie, że przez chwilę będę po prostu pokazywać. Niech w zgodzie z naturą twórczości Hitchcocka i Hoppera przemówią same obrazy, a my? My po raz kolejny z mieszanką wstydu i zaciekawienia podejrzyjmy, co się dzieje w życiu kilku osób i przy okazji sprawdźmy, co zainspirowało Hitchcocka. Nie samym Hopperem Okno na podwórze stoi. W filmie pojawiła się także martwa natura, którą zmalował Henri Matisse i choć Hitchcock lubił przy pomocy obrazów podkreślać pewne kwestie, tak nie jest to jeden z tych przypadków. A przynajmniej ja nie widzę związku pomiędzy tym obrazem a treścią Okna na podwórze.
Za to interesująco z fabułą filmu wiążą się obrazy widoczne w biurze Normana Batesa, czyli głównego bohatera Psychozy. Spójrzmy, co tu mamy. Oto jedna z wielu malarskich interpretacji fragmentu biblijnej Księgi Daniela, a konkretniej chodzi tu o ukazanie wydarzeń przedstawionych w opowiadaniu o ocaleniu Zuzanny. Trzynasty rozdział Księgi Daniela opisuje historię kobiety, która najpierw podczas kąpieli była podglądana przez dwóch starców, a później ci sami mężczyźni najpierw chcieli doprowadzić do zbliżenia z kobietą, a gdy ta odmówiła, to oskarżyli ją o cudzołóstwo. Cudzołóstwo, które było wtedy karane śmiercią. Doprawdy ciekawy wybór na obraz, który pełnił funkcję zasłony otworu służącego Batesowi do podglądania klientów. Można się też tu doszukiwać zapowiedzi tego, co za chwilę nastąpi. W biurze zawieszono jeszcze inne obrazy, ale większość z nich trudno rozpoznać. Na pewno możemy zobaczyć tu reprodukcję Wenus z lustrem autorstwa Tycjana. Znalazłem też informację o innym płótnie ukazującym Wenus, ale pozostałe obrazy spowite są zasłoną tajemnicy. Pojawiają się na chwilę bądź są mocno zacienione. Można powiedzieć, że zasłonięte one są taką samą powłoką tajemnicy jak tragedie, do których dochodziło w domostwie Batesów. Przypadek to, czy zamierzone działanie ze strony Hitchcocka? Tego już się nie dowiemy, ale z pewnością jest to intrygująca kwestia. Ale wracając do bohaterki obrazów, przynajmniej tych zidentyfikowanych. Nie mogąc nawiązać normalnej relacji z kobietami, Norman otoczył się roznegliżowanymi wizerunkami bogini miłości. Smutne to, a jednocześnie w interesujący sposób podkreślające sytuację Normana i jego frustrację. Wyjdźmy w końcu z tego ponurego biura i zerknijmy na inne fragmenty filmu. W Psychozie również nie zabrakło echa twórczości Hoppera. Scenarzysta Joseph Stefano tak wspominał swoją rozmowę z odtwórcą roli Normana Batesa. Powiedziałem Antoniemu Perkinsowi, że jeśli Norman Bates byłby obrazem, to byłby namalowany przez Edwarda Hoppera. Zgodził się ze mną. I to widać, to naprawdę widać i to nie tylko w charakterze, ale także w niektórych fragmentach, także w warstwie wizualnej. Szczególnie hopperowskie wydaje mi się ujęcie ukazujące Batesa czytającego magazyn. To lekko nieobecne spojrzenie, to wyczekiwanie czegoś, to osamotnienie. Zupełnie jak z obrazu. Jak z obrazka jest również domostwo Batesów. I to dosłownie. Główną inspiracją do powstania tego budynku było nic innego jak właśnie jeden z obrazów Edwarda Hoppera. Mowa o The House by the Railroad. Pora na zawrót głowy, czyli na kolejny mocno hopperowski film Hitchcocka. Popatrzcie tylko na to ujęcie. To kolejny po Oknie na podwórze i Północy Północnym Zachodzie film, którym operator Robert Burks udowodnił, że twórczość Hoppera wpłynęła na niego równie mocno, co na reżysera przywołanych dzieł.
Jednak zamiast na Hopperze, tym razem skupmy się na obrazach stworzonych przez innych artystów. Na początku filmu wraz ze Scottym odwiedzamy gabinet jego znajomego. Wisi w nim całkiem pokaźna ilość obrazów, ale tylko jeden zwrócił szczególną uwagę obu bohaterów. Elsterowi kojarzył się on z władzą i wolnością, a kto jak kto, ale to była osoba silnie motywowana władzą i wolnością. Ciekawe podkreślenie charakteru i zamiarów tej postaci oraz zapowiedź tego, co nastąpi. Ważny jest także portret, który miał podkreślać obsesję żony Elstera na punkcie śmierci i własnych wyobrażeń, a dla bohatera Stewarta stał się nieoczekiwanym przypomnieniem o jego lękach. Bo przecież to charakterystyczne spięcie włosów przypomina wir i przez to może kojarzyć się z zawrotami głowy Scottiego. Analizując to dzieło, warto podkreślić jeszcze jedną kwestię. Nieważne, czy mowa o hopperowskich fragmentach, czy innych, ale jedno łączy to wszystko. Zawrót głowy jest jednym z najładniejszych filmów Hitchcocka. Wiele kadrów mogłoby być obrazami, a do tego dochodzi jeszcze świetne wykorzystanie koloru i związanie zieleni z bohaterką Kim Novak. To się po prostu cudownie ogląda. Widz sam może się poczuć jak bohaterowie podczas scen w Muzeum Sztuki. Swoją drogą, fakt, że Robert Burks za zdjęcia do tego filmu nie otrzymał nawet nominacji do Oscara, trudno nazwać inaczej jak zbrodnią popełnioną wobec sztuki. Mówiąc o obrazach w filmach Hitchcocka, grzechem byłoby nie wspomnieć o Urzeczonej. Za sekwencję snu odpowiadał sam Salvador Dali. Niestety, za sprawą decyzji producenta, przygotowany przez niego około dwudziestominutowy fragment został drastycznie skrócony i możemy go podziwiać w raptem dwuminutowej wersji. Pół żartem można powiedzieć, że teraz już znacie jeden z powodów, dla których morderca z okna na podwórze fizycznie przypominał wspomnianego producenta. Na koniec warto jeszcze szybko wspomnieć o obrazie z Rebeki. Przypomnienie obsesji, ślad przeszłości, obecność, której nie da się z danego miejsca wymazać, wzór do naśladowania oraz podkreślenie silnej potrzeby przypodobania się. Przy pomocy tego jednego obrazu ukazano fiksację dążenia i obawy głównych bohaterów. A ja przy jego pomocy przypominam, że wbrew pozorom i bez Hoppera Hitchcock świetnie potrafił wykorzystać obrazy w filmie. Na teraz to wszystko. Kolejne odcinki z cyklu Alfred Hitchcock na nowo będą pojawiać się raczej nieregularnie, a pomiędzy nimi na kanale oczywiście będą publikowane inne treści. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to proszę, polub, skomentuj i udostępnij go dalej. Z góry dziękuję za wsparcie i dziękuję też za uwagę. Do usłyszenia w następnych odcinkach. Cześć!